Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam na kolejnym spotkaniu z autoterapią. Dzisiaj spojrzenie na naprężacz powięzi szerokiej, na punkty spustowe w naprężaczu powięzi szerokiej, a będzie to konieczne, jeżeli masz dolegliwości bólowe kolana, szczególnie te z boku, dolegliwości bólowe biodra, to zarówno z boku biodra, może we wnętrzu biodra, jak i dolegliwości bólowe dolnego odcinka kręgosłupa. Dlatego, że naprężacz to jest mięsień, który bardzo często ma utajone punkty spustowe. Jest po prostu sztywny i to bardzo sztywny. I to ustawienie ciała jest takie, i jak pokazuje, że jest w pochyleniu. Oczywiście to jest część układanki. I praca z naprężaczem daje dużą ulgę, jeśli chodzi o dolegliwości bólowe. Ból też może ciągnąć się po nodze, często aż do stopy, czego nie podaje literatura, a na pewno do podudzia. Stąd imituje bardzo często rwę kulszową. No, jest też to cała kombinacja dolegliwości połączonych z pośladkowym średnim, pewnie z pośladkowym małym, pośladkowym wielkim, gruszkowatym, więc to bardzo często to jest kombinacja promieniowania czy rzutowania dolegliwości bólowych z tych struktur, która imituje rwę kulszową. Jakże powszechne zjawisko. Zanim przejdę do dokładnego omawiania tego zadania, bo tu taka mała frustracja i zdenerwowanie na niektórych moich pacjentów, że no tłumaczę, pokazuję, jak tutaj co porobić. Mówię, mam już filmy, gdzieś były na naprężaczu i ciągle tak, no to wie pan, no to ja masowałam tutaj z boku. Tu nie ma być z boku, za chwilę będziemy pracowali bardzo z przodu biodra, z przodu boku biodra, więc to będę, będę szczegółowo omawiał. Ale zanim do tego przejdę, to chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają. Czy to jest za pomocą łapek w górę, czy to jest za pomocą oglądania, napisania jakiegoś komentarza, często bardzo ciepłego, mam naprawdę bardzo fajnych widzów. To dziękuję szczególnie tym, którzy wspierają mnie przez portal Buy Coffee, więc jak masz ochotę sobie wypić ze mną kawę, a proszę mi wierzyć, że jak piję kawę, to niejednokrotnie myślę ciepło o tych osobach, które no gdzieś stawiają tę kawę. Czy też bardzo dziękuję osobom, które wspierają mnie tutaj na kanale na YouTubie. Mięsień naprężacz powięzi szerokiej jest silnym zginaczem. Niektóre anatomie podają tę funkcję zginania, jakby to była jakaś dodatkowa siódma funkcja tego mięśnia. Nie. Jedną z podstawowych, o ile nie podstawową funkcją tego mięśnia, który leży naprawdę mocno z przodu biodra, za chwilę będę pokazywał na sobie co i jak, to jest zginanie, więc jeżeli dużo biegasz, jeździsz na, jeździsz na rowerze, albo po prostu spędzasz dużo czasu w pozycji siedzącej, to ten mięsień jest ustawiony w przykurczu. Siedzenie sprawia, że ten mięsień jest przykurczony. A bardzo często jest tak, że jak siedzimy, to nie siedzimy tak w taki sposób, tylko te nogi są jeszcze na zewnątrz, więc skrócone jest przez zgięcie, przez odwiedzenie. Mięsień jest stabilizatorem miednicy. W czasie stania, a już w ogóle w czasie biegu czy chodu przenosi ogrom sił z tułowia na kończynę, bo wplata się w powięź szeroką i przyczepia się dalej przez to poniżej. Chociaż przyczepia się tutaj, ja za chwilę powiem co jak, przyczepiony jest tutaj do uda, natomiast przez powięź szeroką biegnie dalej.
Więcej osób ma problemy z tym mięśniem niż się wydaje. Oprócz tych dolegliwości bólowych właśnie w biodrze, może na boku kolana, to może być uczucie sztywności, szczególnie po zasiedzeniu, więc jeżeli siedzisz i już po paru minutach ojej, ciężko wstać, nie wiem, no raptem na dwadzieścia minut usiadłem czy usiadłam, czy po wstaniu rano, no to to mogą być punkty spustowe w tym mięśniu. Też jakieś uczucie trudności w przeciągnięciu się, w wyprostowaniu, w wyprostu w biodrze, czyli kłopoty z robieniem wyprostu w biodrze, rozciąganiem zginaczy. Ostatnio nagrywałem o mięśniu biodrowym, więc to jest kolejny element układanki, jak sobie na to patrzymy. Powiedziałbym, że to jest zestaw obowiązkowy dla większości osób. Większości z bólami biodra, kręgosłupa, kolana pewnie. Popracować nad zginaczami, czyli biodrowym, naprężaczem, a jeszcze dojdziemy do prostego uda i do innych zadań. Część już z nich było na kanale. Po części można zobaczyć osobę z problemami z naprężaczem, pogłębione przodopochylenie, ale uwaga, to nie jest najistotniejsze, bo bywają osoby, które mają problemy z naprężaczem. Miewam też takich pacjentów, którzy mają tą postawę całkiem w równowadze, gdzieś o siebie dbają, ale jednak dosyć intensywnie ćwiczą i w teorii wszystko fajnie, ale za chwilę wchodzimy w mięśnie, a tam mamy mnóstwo punktów spustowych. Tym bardziej, że to nie jest łatwy mięsień, bo jest bardzo twardy i bardzo sztywny. Więc problem z wyprostowaniem i chodzenie też. Czyli u takich osób widać, że to chodzenie nie jest za pomocą swobodnego wyprostu w biodrze, czyli w czasie chodu nie odbywa się swobodny wyprost, hop, że jest swobodnie, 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 tylko jest gdzieś właśnie przodopochylenie i jest taki sztywniejszy troszeczkę chód. Za chwilę przebiorę się w luźniejszy strój i będę pokazywał tę okolicę na sobie, co i jak, ale najpierw może trochę anatomii, takiej modelowej, ale jednak to jest w stanie przybliżyć troszeczkę tę okolicę. Właśnie będziemy się przyglądali bardzo przedniej stronie mięśnia naprężacza powięzi szerokiej. Nie wiem, czy to czujesz, czy czujesz tego bluesa, takiego jak ja, kiedy widzi się ten mięsień u kogoś, myślę, że za chwilę wybadasz go na sobie, że perspektywa przód-tył, czyli że to jest zginacz, to jest naprawdę ogromny mięsień z perspektywy zginania, bo tu gdzieś się utarło, żeby myśleć o tym mięśniu, że to jest odwodziciel, bo pasmo jest z boku i tutaj to biegnie. To jest naprawdę schematyczne myślenie, w ogóle nieprawdziwe, dlatego że naprężacz powięzi szerokiej, nie wiem, czy słyszysz nazwę, powięzi szerokiej wplata się w powięź szeroką. Tu jest też powięź szeroka, więc ten mięsień jest wpleciony także tutaj, w tę tkankę, czyli tego szarego nie, nie ma tutaj, no bo to jest tylko model, ale jest także tutaj. A gdzieś się utarło upraszczać myślenie o człowieku bardzo nieprawdziwie i pojawia się to myślenie, że okej, na, na, okej, naprężacz to jest z boku. I stąd Tak jakbym powiedział, taka moja frustracja, jak omawiam z pacjentami tę okolicę, że mają pracować, to za chwilę tak wygodnie jest masować właśnie z boku i może właśnie nie w tę stronę, tylko właśnie może iść w tę i uwaga, no bo wie pan, to, to tak boli, a tu jest tak miło i w ogóle. I pracują z tamtą okolicą. To jest często z perspektywy odwodzicieli, czyli mięśni odwodzących nogę, ważniejsza okolica, bo przykurczona, sztywniejsza i tutaj trzeba wejść w głąb. Krawiecki jest sąsiadem. Ten, co tutaj mi odpada, zresztą wszystko tutaj odpada. Ale myślę, że i tak będzie widać co i jak. Będziemy szukali kolca biodrowego przedniego górnego i przyśrodkowo będzie biegł mięsień krawiecki, a bocznie od niego będzie biegł, razem są zrośnięte u, u góry, mięsień naprężacz powięzi szerokiej. Taki trójkącik się zrobi. Zauważalny, bądź u wielu osób niezauważalny, może u Ciebie nie być zauważalny, ale będzie wyczuwalny, a w głębi będzie prosty uda. I naszą uwagę będzie przykuwał naprężacz powięzi szerokiej. Jeżeli się wprowadzi zgięcie i odwiedzenie, to będzie można mocniej wejść. Przykryty silną, mocną powięzią. Stąd no, w rzeczywistości nie, nie jest tak, że mamy skórę i od razu mięsko, czyli te struktury mięśniowe są. Nie, jest silna, mocna powięź, przez którą ciężko się przebić. Dlatego za chwilę wytłumaczę co i jak, jak używać nawet narzędzi w tej okolicy, bo bardzo często tak jest, że niektórzy mówią, panie, ja tu pracuję, po czym ja przychodzę, wchodzę ręką i się okazuje, że no tak, to ja być może tu byłem, czy byłam, tam coś sobie kulałam, pocierałam, ale nie było z tego żadnych efektów. A tutaj naprawdę gra warta świeczki, żeby spojrzeć na to od przodu, od przodu, z boku. Tutaj będzie podobnie jak z mięśniem biodrowym z poprzedniego odcinka. Więc też zachęcam, żeby wrócić do tego odcinka, pouczyć się przy okazji, bo nie sądzę, żebyś miał czy miała problem z naprężaczem i jednocześnie bez problemów w biodrowym. Bo jeżeli jest problem ze zginaczami, to pewnie z wszystkimi. Jakoś wybiórczo one się nie przeciążają. Może być tak, że jeden jest bardziej aktywny niż drugi, no ale pewnie jeden i drugi warty opracowania. To tam wchodziliśmy od kolca biodrowego, talerz kości biodrowej, kolec biodrowy do wnętrza, a tutaj będziemy szli na zewnątrz. I teraz mięsień naprężacz powięzi szerokiej, taki prostokątny w kształcie, przyczepiony jest od, od grzebienia kości biodrowej pomiędzy kolcem biodrowym przednim górnym a guzkiem biodrowym, bo bardzo często w literaturze podawane jest, że ten mięsień przyczepiony jest tylko i wyłącznie do kolca biodrowego przedniego górnego, a to nie jest prawda. Mięsień jest prostokątny i biegnie od brzegu. Może, żeby było bardziej adekwatnie, lewa strona. Tu jest oczywiście nierozdzielony od pośladkowego średniego, ale ten mięsień to jest taki mięsień, czyli jest prostokątny w kształcie. Czyli tutaj mówimy o tym, tej części, trójeczka tutaj, hop, czyli tego typu kształt i tak będą włókna biegły. Więc kwestia wyczucia boku, zejścia na bok. A od przodu, tak jak wspomniałem, czyli o tu nawet teraz ładnie trójwymiar widać, to pasuje niemalże, to od przodu tutaj będziemy mieli jeszcze mięsień krawiecki.
Naszą robotę będziemy wykonywali na siedząco. Będzie łatwiej rozluźnić ten mięsień. Odsłonięty talerz kości biodrowej, czyli kolec biodrowy przedni górny, naprężacz i za chwilę go sobie uwidocznimy. Więc jak siedzisz przodem i podniesiesz nogę, to przy rotacji zewnętrznej, czyli skręceniu stopy w tę stronę, przy rotacji zewnętrznej napnie się mięsień krawiecki, może go nawet mocniej uwidocznię, przy rotacji zewnętrznej i już jako zginacz, nawet przy rotacji zewnętrznej, no tak miesza się rotacja zewnętrzna z wewnętrzną, ale przy rotacji zewnętrznej krawiecki bardziej, przy niewielkiej rotacji już się naprężacz uruchamia, a jak zrobisz rotację wewnętrzną, czyli stopą pójdziesz, ze stopą pójdziesz na zewnątrz, to tu się uruchomi, odpali mięsień naprężacz. U osób biegających, jeżdżących na rowerze, aktywnych fizycznie może być naprawdę masywny. Jeżeli raczej masz siedzący tryb życia, to nie znaczy, że mięsień jest sztywny, nienapięty, ale może wcale nie być jakoś tam wybrzuszony, może być cieniutki w środku, ale wraz z powięzią bardzo sztywny, więc zgięcie. No i będzie zauważalny taki dołeczek pomiędzy krawieckim a naprężaczem, tam w głębi jest prosty uda, jeszcze kiedyś do tej okolicy wrócę, bo dobrze jest z całą tą okolicą pracować, ale teraz skupienie na naprężaczu, żeby się nie rozmieniać na drobne. Taka pozycja. Siedzenie ze zgięciem, nie w przywiedzeniu nogi, tylko w odwiedzeniu, więc skrócony jest w dwóch wymiarach ten mięsień, a nawet można troszeczkę nogę zrotować do wewnątrz, żeby zmiękczyć powięź w tej okolicy. Czyli tu powięź musi być z, zmiękczona w tej okolicy. Palce to tylko i wyłącznie do takiego wyczucia, pobadania sobie tego mięśnia, żeby zobaczyć, że o dobra, przy zgięciu rotacji wewnętrznej to jest ta buła, to jest mięsień do pracy, czyli nie tylko i wyłącznie w górnej części, chociaż w tej górnej części jest ogrom sztywności, skróceń, napięć, punktów spustowych, ale palce służą tylko i wyłącznie do przebadania, poczucia, jaki ten mięsień jest, jaka jest jego tekstura, a za chwilę używamy różnego rodzaju uciskadeł. Z racji tego, żeby oszczędzić rękę i żeby wejść w głąb. Naprawdę ten mięsień jest mocny. Powięź bywa sztywna i mocna i stąd skrócenie, żeby się przez nią przebić. I za chwilę to jest kwestia naprawdę do pochylenia się, dociśnięcia jedną, drugą ręką i teraz stopniowe, nie? Przeszukanie włókien w poprzek. Szukamy nadwrażliwych miejsc, więc tych miejsc naprawdę może być miejsce po miejscu, miejsce po miejscu, czyli kilka centymetrów, cztery pięć szerokości pewnie u niektórych osób. Tylna krawędź, góra przy przyczepach, to co mówiłem, przód, bardzo ważna rzecz, środkowa część, czy może dolna część. Tego typu uciskadło dobre, tego typu uciskadło też jak najbardziej dobre, czy też może się nadać, e, wygodne, poręczne do trzymania.
No, dosyć konkretne jak na ten mięsień, może bardzo fajnie wchodzić. No bo chodzi o to, żeby znaleźć taki punkt spustowy, a proszę mi wierzyć, wiele osób ma takie punkty spustowe utajone, bardzo mocne, sztywne, które no, jak się w nie je delikatnie masuje, to jest poczucie, no coś tam przeskakuje, ale to w ogóle nie boli, nie boli. Ale jak się przełamie strukturę mięśnia, wcale nie jakąś gigantyczną siłą, to nagle się okazuje, no, że to jest konkretna robota, promieniowanie do nogi, czasami może nawet do piszczeli, co jest jakby ciekawe, ważne dla osób biegających, które przy bieganiu odczuwają ból z przodu piszczeli i gdzieś tam torturują mięsień piszczelowy, a to nie jest kwestia mięśnia piszczelowego i można naprawdę uczciwie to przepracować. Może różnego rodzaju stożki, o których mówiłem już ostatnio, to takie tam niekompletne, bo do tego jeszcze jest taka podstawka, ale chodzi o, o stożki. Wygodny chwyt i można taki stożek, no są takie, które tu one też mają podstawę względem ściany opracowywać, ale celowo mówię, żeby teraz nie pracować względem ściany, bo jak ktoś staje przy ścianie, to po pierwsze noga już jest często wyprostowana w, w wyproście zarówno pod tym kątem, jak i nie jest w odwiedzeniu i te tkanki są sztywne, ciężko się przez to przebić. W momencie, kiedy jest zgięcie, odwiedzenie, to co mówiłem, mięciutko można naprawdę wejść i teraz w tej potencjalnie miękkiej tkance znaleźć naprawdę mnóstwo sztywnych, podrażnionych miejsc. Druga ręka dla docisku, o, i można konkretną, fajną robotę wykonać. No, dwie, trzy, cztery minutki, to już od Ciebie zależy. To nie ma być tortura, czyli tak jak ja gdzieś tam sobie opracowuję obolałe miejsce, bum, powolutku jadę, jadę, jadę. Jakbym utrafił, no ja mam to trochę rozpracowane, ale jakbym utrafił jakieś promieniujące miejsce, to w taki sposób, że będę czuł, że ten ból jest rzutowany, on biegnie gdzieś może do biodra, nie? Może gdzieś do kolana i jestem w stanie dwie, trzy, cztery minutki masować. Innego rodzaju sprzęt, no to jest kwestia Teracane'a, on ma też takie fajne wypustki, to może być dobra wypustka właśnie w zgięciu, gdzie można się oprzeć o Teracane'a, no i bez większego wysiłku ten mięsień w różnych aspektach opracowywać, albo tego typu końcówka, gdzie tu się można oprzeć, nie? Tu się można oprzeć i powolutku ten mięsień poopracowywać. Piłka to też jest jakieś rozwiązanie, ale nie taka duża piłka, bo ona tylko zgniecie cały ten mięsień. To nie jest za dobre rozwiązanie, duża piłka. I jeżeli już, już drobniejsza, która będzie się rozpychała pomiędzy włóknami, czy będzie drażniła te włókna, bo ta tylko będzie zgniatała. Może na początek, przez jakiś czas, trochę to zmiękczy mięsień, tkankę, ale nie za dużo, więc raczej drobniejsza piłka. I to, co powiedziałem, trzeba pilnować tego, żeby noga była w zgięciu, tak jak na krześle, czyli nie prosta noga. Teraz nie ciężar ciała na tej nodze, tylko ciężar ciała na tej nodze. To ta będzie podporowa, ta jest rozluźniona. Tu znajdujemy kolec biodrowy przedni górny, piłeczka Bo z boku od kolca biodrowego przedniego górnego napieramy tą nogą o ścianę. Ta noga jest w lekkim odwiedzeniu, czyli ja jestem w lekkim rozkroku. O, pokazuję z tej perspektywy, myślę, że jest wszystko czytelne i jasne, bo tu nie za bardzo mam jak kamerę ustawić od tej strony. No takie to warunki w moim studio. No i to jest konkretna robota. Tu oczywiście atut jest, jak już czujesz bluesa, umiesz ten mięsień, czyli udało Ci się nauczyć palcami, może jakimś sprzętem, no to w przypadku ściany można naprawdę dobry docisk zastosować i znowu z rozsądkiem. Dla niektórych mięciutka piłka, niewielki docisk. Ma być czuć, że jest konkretny, fajny masaż, poprawiamy ukrwienie, troszeczkę mobilizujemy tą tkankę, mobilność tej tkanki się będzie poprawiała, drażnimy trochę ten punkt spustowy, żeby tam to promieniowanie było, więc to też jest jakieś odwrażliwianie tej tkanki, ale myślę, że znacząco tutaj jest poprawa ukrwienia tego drobnego, lokalnego zaburzenia, czyli nie trzeba masować całego mięśnia, tylko właśnie te punkty. Stąd to jest takie istotne, żeby się skupić na znalezieniu tych miejsc rzutowanych. Pewnie na początek może być tak, że nie wiem, nie za dużo, o, o, są jakieś obolałe miejsca, no dobra, ale nic nie rzutuje. A jak zaczniesz rozmasowywać ten mięsień, uczyć się, no trzeba się nauczyć masować swoje ciało, poznawać swoje ciało, to nagle będzie, ej, to idzie do stopy, o ciekawe, albo do podudzia, albo do kolana, ojejku, do biodra, no niezwykłe. No to w tym momencie super sprawa wchodzić w te miejsca, a nie bycie obok, bo bycie obok będzie sprawiało, że może jakaś ulga będzie, ale niewielka, no bo to nie te miejsca obok, tylko te miejsca dysfunkcyjne generują ból rzutowany na co dzień, a my chcemy właśnie sprowokować te miejsca piłką. Ok, wiem, że to jest to miejsce, które potrzebuje poprawy ukrwienia i pracujemy, pracujemy, pracujemy. Pomyślałem sobie ostatnio, że będę częściej wracał do tej tematyki punktów spustowych, takich podstaw. Z jednej strony dlatego, że to jest tak niezwykły temat i ciągle wielu terapeutów, wielu lekarzy nie dostrzega problemu. Więc będę chciał promować. No a żeby to docierało do ludzi, no to materiału musi być więcej, materiałów musi być więcej. Więc im więcej będzie materiałów, tym więcej ludzi do tego dotrze. No bo tak to bywa, że taki film obejrzy kilka tysięcy osób, po czym on gdzieś tam ginie w czeluściach internetu i już niektóre osoby na niego nie utrafią, chyba że bardzo dokładnie szukają. A chciałbym, żeby to była wiedza dostępna dla wielu ludzi. Oczywiście zawsze pamiętaj, że chodzi o Twoje zdrowie, więc jeżeli masz wątpliwości co i jak, czy powinieneś masować, powinnaś masować, to odwiedzamy lekarza, on gdzieś tam dopomoże w sensie diagnostyki, bo czasami bóle biodra to może być choroba zwyrodnieniowa zaawansowana, no i ta piłeczka może przynosić ulgę, ale nie być rozwiązaniem.
Czy masz może kłopoty, jak to rozpracować, to czasami może terapeuta tutaj dopomóc. No a poza tym moi pacjenci czy moi widzowie, czasami mam wrażenie, że jeszcze tego nie ogarniają, więc może inna perspektywa, inny moment nawet w naszym życiu czy w waszym życiu i coś, co było omawiane już trzy lata temu, teraz nagle, łej, trafia, rozumiem, wiem, o co chodzi. A punkty spustowe to ciągle jest temat, który jest pomijany w diagnostyce medycznej. O tym pisali Travell i Simons w latach osiemdziesiątych, że to może być przyczyna dolegliwości wielu pacjentów, imitacja rwy kulszowej, bólów biodra, choroby zwyrodnieniowej, różnych neuralgii i tak dalej. Wiele ostrych, mocnych dolegliwości może pochodzić z punktów spustowych, a niekoniecznie z uszkodzenia poważnych struktur. I w medycynie, to widzę po pacjentach, czasami niektórzy potrafią być, co może warto, dwa razy na U S G, trzy razy na rezonansie, elektromiografia, e, kilku terapeutów, a jak pytam, a ktoś może dotknął, po, po, posprawdzał biodro? Nie, na dwudziestu terapeutów i specjalistów nikt tutaj nie zerknął i czasami to bywa takie łatwe. Oczywiście często nie jest łatwe, bo to jest kombinacja różnych problemów, ale czasami to bywa takie łatwe. No dobra, tyle na dziś. Miłego ćwiczenia i do zobaczenia następnym razem. Cześć.